W ogóle jak tak sobie uzmysłowimy te wszystkie programy nauczania, idziemy z programem, tak? Jak to się ma? Chce ktoś coś dopowiedzieć? Nie, to jest niezgodne z programem nauczania. Zobacz, nas się od samego początku programuje na perfekcyjnych niewolników, ale myśmy tego kiedyś nie widzieli. I to zobacz, to jest niekiedy 10 lat, może 15 lat, niektórzy 20 lat temu dopiero to całe szachrajstwo dojrzeli, a niektórzy być może rok temu czy 5 lat temu. Każdy ma swoje tempo, ale fajne jest to, że wszyscy znowu z tego letargu się wybudzamy i dostrzegamy to wszystko, bo najgorsze to by było, jakbyśmy się nie obudzili. Lepiej późno niż wcale, ktoś kiedyś powiedział i to jest prawda. Jest już stosunkowo późno, ale umówmy się, że jest to idealna pora na to, żeby właśnie teraz z tego wszystkiego wychodzić. A czas nadszedł. To, bo jeszcze parę lat temu można było powiedzieć, niedługo czas nadejdzie. Już nadszedł, jesteśmy w samym środku.
Dokładnie. Trzeba zdać sobie przede wszystkim, Zygfryd, chyba z tego sprawę, że właśnie na tym polega życie w czasie. Zawsze jest coś przed nami i zawsze za nami, a najważniejszy jest tu i teraz i to, co mamy dzisiaj do zrobienia, bo tylko na to mamy wpływ, patrząc z perspektywy tego, w jakim świecie żyjemy.